Cześć, siemanko, ja jestem Mybyty, ale tu będę jako Wojtek, tak bardziej, no. Bo to są moje dwa światy, kurde. Już jestem roztrzęsiony, bo nagrywam to, bo to nagrać szósty raz, bo mi ktoś albo na Skype'ie ktoś napisze. Tak. Wojtusiowy Hardcore! Wojtusiowy Hardcore! Hardcore? Nic nie mogę, nie? Proszę, tylko Wojtusiowy. Wojtusiowy. Co jest? O Jezu, błędy mam znowu. Wchodzimy tak. No mi się klawiatura poprzestawiała. Sweet. O ty cholera. Ojej, błędy głupiej gry. Dobra. Bijemy szybko drzewo, bijemy, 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 bijemy. Jeden odcinek będzie pewnie z timelapsa, żeby po prostu pokazać, jaki jestem po prostu świetny. <clears throat> O Jezu, jakie są... Widzicie, słyszeliście, co będzie nowego dodanego do Minecrafta nowego? Już mówiłem to w odcinku Dni z Bety, ale... Fajerwerki. Naprawdę jakieś takie już, naprawdę, nowy rok to ma być. A szczególnie, no, nieźle to zrobili, tak powiem szczerze. Dobrze. I niedługo będą serwerowe przygody, tak to nazwę chyba. <gasps> Owieczka, cześć. <laughs> Nie, no dobra, na początek trochę kamienia pozdobywam. Tak. Tak, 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 tak. I zaproszę tą pewną osobę, która mi doradziła ten pomysł. Nie będę jeszcze jej przedstawiał, ale naprawdę to jest osoba naprawdę <clears throat> Fuck, już Spidersa słyszę. To nie jest dobry znak. Kurde, 60 muszę uzbierać w jakiś niecały ten. Chyba słyszę spawner, ale nie wiem, o co chodzi. Tak, woli wyjaśnień, serwerowe przygody będą rozgrywane na serwerze pewnym no premium. IP nie podam, bo mi jeszcze ktoś bije do tej mojej chałupy. <gasps> Nasz największy wróg, owca terrorystka. <clears throat> Tak, tak, tak. Żeby już nie przeciągać takiego głupiego mówienia. Ja się gdzieś wkopię w dół, tylko muszę mieć oczywiście żelazo. Bo ja chcę zrobić sobie farmę podziemną, a później gdzieś się tak wybudować na jakimś takim... Nie chcę się budować tak jak Bremu na drzewie. Kurde, wiem, zaczynam głupio, ale...
Może tak się tego nie zbierał. Ja się tak uczyłem grać w Minecraft. Ale więcej już nie będę zbierał. Wezmę sobie jeszcze, zrobię jeden kilofik taki i zrobię sobie tak i tak i później zrobię o tak. Dobra. I zrobimy sobie też siekierkę. Kurde, nie jęczcie mi tam, bo ja tu nagrywam. Mam tak to w grze. <laughs> Już mi przeszkadzają po raz piąty w nagraniu. Już mam po prostu dość, żeby mi kto, jeżeli kto mi przerwie w tym nagraniu, to zabije. Nawet jeżeli ktoś na Skype'ie mi napisze. Brat mi ostatnio napisał na Skype'ie. Li, li, li. Napisał mi, co robisz? A ja. Właściwie było przed chwilą. Naprawdę. Dosłownie. <gasps> Ja chyba tam węgiel widziałem. <gasps> Nie jestem ślepy. Kurde, nie zebrałem nic. Dziękuję. Fuck, what the fuck. Węgiel! Albo to jest pułapka, albo mam miecz, więc się nie poddam. Nie. W końcu, aha. Kurde, ja nie chcę... Super, owce są. Ale na złość nie ma. Boże, to nie jest jeden węgiel. O, sweet. Musiałem aż tyle przejść. Ale mam przynajmniej pierwszego węgla. No, taka cisza trochę. Nic się nie dzieje, tylko strasznie... O, są grzyby, są grzyby. No cholerne tu. Jeżeli dziś wiedźmę spotkam, to jestem przerąbany. O, jo, o tego szukam też. Będzie potrzebne później w przyszłości. Nie zdradzę wam do czego, ale pewnie niektórzy wiedzą. He, he. Czyli jakaś 1/4 moich widzów, czyli praktyka. No nie, no zobacz, nie łamkam się, to nie chcę mi się zajmować. No. Żeby przeżyć trzeba nawet takie niezbyt... What the hell. Muszę te nasiona zebrać, bo mi się nie będzie żyzna gleba robiła. Nie. No to zaraz. Kurde, tylko mam 7 tego. Jeszcze tam są. Nie, nie chcę biegać na sprincie, ale muszę biegać. To jest właśnie takie moje przyzwyczajenie. A może to jakieś nasiona będą? No super, nie ma. W Minecrafcie Alpha to po prostu nasiono zdobyć to było po prostu już mistrzostwa świata, czy tam Europy, co wolicie. O Jezu, już głos mnie dobija, no nie. Dobra, zrobimy sobie zupeczki. Może będzie ta świątynia. No taka wiecie, taka jakaś tam. Sobie dwie już, znaczy 8. Dziękuję. Am niam, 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 niam. Dobra, najadłem się. No.
Trzeba będzie szybciej podróżować. A co myślicie, żeby się tu zagospodarować? Nie, to zły pomysł. Będę chciał coś zbudować, to oczywiście piasek. Jep. Tak, tak. Wojtusiowe przygody. Tak, będzie świt. Dobra, chyba zdradzę wam, do czego będzie mi potrzebne. Oczywiście trzcina. Jest węgiel, jest węgiel, jest węgiel, jest dobrze. Jak fajnie było jeszcze być... Fuck. Żelazo znaleźć. Albo najlepiej diamenty, ale to wiecie, jeszcze nawet nie schodzi. Czy ja nie wiem, czy ja będę grał po prostu poza nagraniem, ale na hardkorze jest coś takiego, że jak ci wszyscy, którzy kurde, ci wszyscy, którzy nagrywali hardcora, po prostu, no tak powiem, że się wyrażę, zrywali się, jak na przykład wchodzili do jaskini, widzieli jednego szkieleta, na którego byście na pewno poszli, gdybyście mieli jakieś tam na survivalu takiego, wiecie, normalnego. I to jest prawda, ja sam to testowałem. A tak to się na przykład boisz z głupiego creepera, który może ci wywalić, bo żeby już nie było, bo ten i tak. No już takie głupoty mówię, że po prostu głowa mała. Łopatę będzie trzeba będzie robić. A czy ja będę coś w tej seryjce budował? <laughs> To zależy, jakie będę miał poczucie bezpieczeństwa. Bo wiecie, zginę, koniec serii. To jest pierwszy sezon, bo zakładam, że po 6, 5 odcinkach już raczej wymięknę i w jakiejś sytuacji zginę. A ja nie będę siedział tylko w domu, ale zastanawiam się na wbudowaniu Ray Minimap. Race Minimap, nie Ray Minimap. Się na Minecrafcie znam tyle, co na wszystkim. <laughs> O nie, mój piękny klocek. Nie bij mnie. <gasps> Kowala macie, kowala. Jest, jest kowal, jest kowal, jest. <gasps> Rajczciny. Będziemy tu mieszkać. Na razie tu będziemy mieszkać. Tu zakończę odcinek, ale jeszcze nie w tej chwili. Biorę. Nie, głupi kaktus, nie bij mnie. Hehe. Chytrzy jestem. Już będziemy prawie stack. Zbieram to na... O, no właściwie tu będą też książki, ale pozbieram je też. Wszystko jest potrzebne. Jeżeli na przykład 2 diamenty bym znalazł, no 3. Albo 5. Byłoby zaczepiaście. No, tylko wezmę tą trzcineczkę. Dobra. Mam już 70. <gasps> Jest nasza ta. Super, super. Jestem ustawiony do końca życia. Cześć. Hello. Jak się macie? Ja, jakaś items. O, jabłuszka, tak. Hihi. Dobra, jestem teraz ustawiony do końca życia. Oj, biedacy. Chyba utknęliście, ale mi tu potrzeba wejść, więc sorga.
A, i z kim będę nagrywał to. To 12 książek za emeralda, ale ci ich nie oddam. Ha, foch. Chyba że będzie jeszcze jedna taka, taka, taka. Ale fajnie, że znalazłem w ogóle tą. Kuźnię. Kuźnię, no co to. Ale malutka wioska. Ale jesteście bogaci. Ukradłem was. Później to zbiorę. Na początek idziemy tu. A wełna mi się na pewno przyda do jakiegoś itemstwa. Już to żadnego cholernego creepera nie będzie. Sami widzicie, to jest świątynia świętej pamięci kliperskiej Amazonki, tak, tak. Głupoty na maksa. Dobra. O fuck. Fuck, fuck, fuck. Trzeba zrobić pochodnie. He. Jeszcze cię. No i co? Jestem bosso, weszłem do tej... Och, nie wiem, kości brać czy nie. Nie chcę złota! O, jest emerald. No! Dupa, no myślałam, że jakiś diament, ale wezmę kości. Skrzynię też wezmę. Nie no, o kurde. No ale dobra, jakieś itemki początkowe są. Szkoda, że trochę żelaza, tylko to złoto. 20 złota, ale emerald. Może coś mi się uda. Takiego może troszkę pożytecznego jakiegoś jopa. Dzień się kończy, dzień się kończy, będę musiał rozwalić tu. Ale się trochę nagram z nocy. Nie, nie, tak nie będzie, że ja po prostu odpuszczę. Muszę obronić małą wioskę. Du, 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 du. Hardkorowy Wojtuś gra, gna, gna, gna. Tak, tak. Ty, stary. Nie, to u ciebie nic. Stary, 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 spokojnie. 7 emeraldów. Ile chcesz? Nie wiem, czy to będzie dobry interes mojego życia, raczej nie. Jest was tak mało. Mam 30 kości. Bo lepiej się schować tu. Zakończyć chyba odcinek. Ja się żegnam z wami po prostu. Fuck you. Będą wtedy chyba 2 emeraldy. Tak, tak, tak. Nie wiem, czy spróbować, no nie wiem. No nie wiem, no nie wiem. No dobra, hardcore to jest. Fuck! No jedno mi tylko wystarczyło. Przemieniaj się! Ile? No, już mogę? Ej, stary. Chyba focha na mnie nie strzelasz, nie? No. Gościu, no!
Ty tempaku, ty. No nie ma skory, no. Ty cholero, ty. Dwa mędy się znalazły z książki, które mogłem na enchanting table zrobić. Złe człowieki. Dobra. Ja robię łóżeczko i śpimy. Dobra, a tak w ogóle koniec już tego odcinka. Dzięki za oglądanie właściwości tego odcineczka. Dziękuję oczywiście też Kubie, Boże, Kubie, no Kubie też właściwie dziękuję, bo on mi teraz dużo pomógł. Więc ja tu się z wami będę żegnał. Na łóżeczko, ta, o! Jeszcze mam tak, item zwrot. Tak, dzięki i na razie, cześć, naprawdę pa, bo już jest naprawdę ciemno, ja bo co chcę spać. Cześć, na razie, cześć.